I would buy you flowers.
Mamy jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i już moja hoja kwitnie od ponad tygodnia.
I would hold your hand. We could talk for hours if you would be my friend.
Nawet już niektóre kwiatuszki przekwitły. Tutaj też już przekwitają, ale są też jeszcze pąki. Zobaczcie, jakie są piękne. A wieczorem tak pięknie pachną, słodziutko, miodowo, upojnie, że nic tylko relaksować się na fotelu stojącym obok. I zobaczcie, są takie śliczne. Tą hoję mam akurat od trzech lat. Dostałam ją od mojej przyjaciółki Ani Piórek. I przez pierwszy rok nie kwitła, natomiast na drugi rok już zakwitła. Zobaczcie, ile tutaj jest kwiatów.